Witam Państwa w kolejnym odcinku programu Z wędką nad wodę w Polskę i Świat. Witają Was Piotr Mirecki.
I Kamil Karczewski.
E, Przyjechałem tutaj do Kamila, do Kielc, e, na ryby. Będziemy łowili metodą spławikową, będziemy łowili na tyczkę, na zbiorniku, który on wybrał. Poznaliśmy się niedawno. E, Na razie dobieramy zaraz sprzęt, e, czyli zanęty, gliny, robaki e, i jedziemy. E, Tylko jeszcze mam małe pytanie do Kamila. Kamil, jak połączyłeś pasję swoją z pracą? Ponieważ e, wiadomo, że jesteś tu w sklepie, prawda? I jeździsz na ryby i jak się zaraziłeś tymi rybami?
Zaraził mnie, jak to zwykle w takich przypadkach była, było ojciec. No ciężko łączyć pasję prowadząc sklep, więc musisz prosić kolegów o pomoc, czy, czy zatrudniać pracowników, no wiadomo.
Czyli po prostu razem wspólnie działacie i y, to wszystko funkcjonuje. Mówiłeś mi też o y, teamie waszym, gdzie łowicie karpie, prawda? Bo ty głównie łowisz karpie, to też trzeba zaznaczyć. A przyjechaliśmy dzisiaj, ponieważ jakieś ryby biorą, płocie, leszcze, karpie i będziemy próbowali je złowić dzisiaj na tyczkę.
Dokładnie, metodą skróconą.
A gdzie jedziemy? Gdzie jedziemy?
Zbiornik z Górsko to jest zbiornik dzierżawiony przez Towarzystwo Wędkarskie Nowiny.
Jaka głębokość jest tego zbiornika mniej więcej?
No w najgłębszym miejscu około pięciu metrów teraz będzie. A średnio dwa i pół do trzech metrów.
Około pięciu metrów. Czyli dosyć, no czy nie jest tak głęboko, nie jest za płytko, nie jest za głęboko, idealnie, że tak powiem. Yy, czyli teraz tak, przechodzimy do wybierania ziemi, zanęty, no i ruszamy na ryby. Mam nadzieję, że będzie ciekawy odcinek. Pokażemy, jak wszystko zrobić po kolei. Yy, ustawimy sobie oczywiście kombajny, no i będziemy wędkowali. Mam nadzieję, że będzie fajnie. Wczoraj padał deszcz, straszna pogoda, przyjechaliśmy wieczorem, przez całą noc padał deszcz. Natomiast dzisiaj już jest dużo lepiej, także mam nadzieję, że będzie fajny odcinek i zapraszam do oglądania programu Z wędką nad wodę w Polskę i Świat. Zostańcie z nami.
Przyjechaliśmy na miejsce, przepiękny zbiornik, bardzo mi się tu podoba. Dosłownie jakbym był w górach, a tak naprawdę jestem niedaleko Kielc. Piękne miejsce, szczególnie ta strona, nie od strony tego zakładu, gdzie robią beton, tylko właśnie tutaj, gdzie są te skały. No, bardzo mi się tu podoba. Z tego co wiem, są tu i duże karpie, duże liny, karasie, leszcze, praktycznie każda ryba, jak również i płotka. Jeśli chodzi o zanętę, nastawiliśmy się dzisiaj na rybę dosyć drobną, ale oczywiście będziemy systematycznie nastawiali się, po, po, poza tym będziemy cały czas donęcali, czyli będziemy coraz grubiej, coraz grubiej, jeśli chodzi o robaka. Mamy troszeczkę tej pinki, grubego białego, także jeśli by nam na przykład weszły karpie, to byśmy je donęcali, bo oczywiście duża ryba potrzebuje mięsa, czyli robaka. Jeśli chodzi o to, to Kamil zadbał, żebyśmy mieli trochę tego robaka. Głębokość jest trzy i pół do czterech metrów, dosyć równo. Na trzynastce miałem taką samą głębokość jak na jedenastce, czyli nie będę łowił na pełną, na pełną trzynastkę, tylko na jedenastkę, jeśli chodzi o zestaw żyłka zero dwanaście, spławik półtora grama. Tak mi się wydaje, oczywiście będziemy się wycieniać. Kamil troszeczkę delikatniej. Jeśli chodzi o zanętę dwa do jednego, ziemia bełchatowska głównie, no i zanęta płociowa, typowa zanęta płociowa, bo nastawiamy się na płoć.
Jesteśmy na zbiorniku Zgórsko, dzierżawionym przez Towarzystwo Wędkarskie Nowiny i gospodarującym tą wodą. Będziemy łowić zestawem skróconym, średnia głębokość łowiska około trzech metrów, tak też mamy tutaj na stanowisku trzy metry głębokości. Zanętę, jaką przygotowałem, to pół kilo płoci, pół kilo leszcza, Jedna część gliny wiążącej brązowej, jedna część ziemi bełchatowskiej. Pomieszane to wszystko. Do zanęty dodamy pinkę i trochę ziemi zostawionej z gliną. Zaczynamy łowić na razie delikatnie, spławik zero przecinek sześć grama, haczyk dwudziestka. Liczymy na razie na, na jakąś drobną płotkę, a później w zamiarze może wejdą leszcze, może wejdą karpie. Zobaczymy, czas, czas pokaże.
Jest kolejna ryba, jazik. Jazik czy płotka? Jazik. Mały jazik. O, szkoda, że nie ma takich dużych tych jazi. Nie. Ale coś się dzieje chociaż. Jest zabawa. Dobra. No i kolejna rybka do wody.
Muszę go podnieść trochę.
Kamil, tyczka w lewo. Na wodę. Na wodę. Niżej. No widzisz, niech się męczy. Żebyś kosę nie musiał wpaść. To jeszcze nie gotowe.
Uuu.
No właśnie, dopinaj szybko.
Gdzie?
Jeszcze może odpali. Co masz na końcu?
Dziesiątkę i haczyk osiemnastkę.
Dobra, chodź tu, koniec zabawy. No, chyba jeszcze.
Ja myślałem, że to ryba.
Dobra. Kolejny nieduży karpik. W sumie to, to sobie tu wezmę. Ładnie zahaczone.
Weszło coś ładnego? Tak. Ale Ale tutaj to trzeba po prostu wodzie i nie ma co pierdzielić.
Dlaczego nie przypływacie z dziadkiem?
No mamy kolejnego jazia. I co dziwne, yy, nęcę praktycznie peletem. Dodaję trochę yy, utopionych robaków, pinek i biorą mi, biorą mi jazie. Ale fajna zabawa. Ojejku, kilka tych ryb już złowiliśmy dzisiaj. Chodź tu. Kamil złowił dwa karpie i czekamy na te większe ryby. Najważniejsze jest to, że pogoda nam dopisuje. Piękny zbiornik, ale ciężka woda. Płotka praktycznie w ogóle nie bierze, złowiłem tylko jedną płotkę. Yy, ukleja przechwytuje czasami przynętę, ale rzadko. No i zobaczymy, co będzie się działo pod wieczór. Mam nadzieję, że jeszcze bardziej się uaktywnią te ryby i złowimy ich więcej.
Ponieważ w łowisku jest dużo uklei, które weszły nam w zanętę, postanowiliśmy trochę inaczej nęcić. Pelet dwumilimetrowy i cztery i pół milimetra namoczyliśmy w wodzie i kubkami posłaliśmy w łowisko. Także efektem już był jeden karpik, jeden się zerwał. No i zobaczymy, czekamy dalej. Postawiliśmy wszystko na jedną kartę, już tylko karp, a, a płoć i leszcz już pomijamy w tym momencie.
No i kolejna rybka. Będzie prawdopodobnie też jazik, ale to spokojnie go. O! No zaczęło się coś dziać. Piękny jaź. Piękny, ten już jest ładny. Ładnie zagraliśmy, czyli po prostu poszliśmy grubo dzisiaj, teraz już. No i są tego rezultaty. Ładny jazik. Ten jest troszeczkę większy. No, takie ryby już tam chodziło. Ale uderzony przez rybę strasznie, pokaleczony. Strasznie. Czyli bardzo duże drapieżniki są na, w tej wodzie. No ten jaź ponad trzydzieści centymetrów ma na pewno. Waleczna ryba. Fajnie. Ostatnio marzyłem, żeby na Drwęcy łowić jazie, a przyjechałem na zbiornik i proszę, łowię jazie. O to w tym wszystkim chodzi, żeby była zabawa. Chodź tu. I kolejny jaź. Jest, mamy go. No, ładny. Fajny już. Na pewno dużo większy od poprzednich. Strasznie po-, pokaleczony. Spokojnie. Cicho. No taki powyżej trzydziestu centymetrów. Proszę zobaczyć, jaki uderzony przez rybę. Prawdopodobnie albo szczupak, ale jeśli to szczupak, to bardzo duży. Zobacz, Kamil. Widzisz to? No i do wody.
Próbuję go wyciągnąć tam od ciebie. No, mamy kolejnego karpika. Też nieduży, taki sam jak i poprzedni. Nieduży, ale waleczny. Jest. Niech płynie po dziadka.
Ale nie wygląda mi to na karpia. Chociaż? Karp. Pływa po całym tym. Pokażesz się? Niech złapie powietrze trochę.
Ale co, dwunastkę masz przypomnienie, tak? Gówna. No i dobra, zaryzykujemy, co?
No, chodź tu. Nie będziemy się bawić z tobą. Nie jesteś duży.
No hole są fajne na takie zestawy. E, takie ryby to, że tak powiem, granica wytrzymałości przyponu, szczytówki mojej, chociaż nie jest to aż tak duża ryba. Tylko po prostu nie chcę się... Chcę ją już po prostu wyjąć. Karpik mały. No i pięknie. Udało się. Kolejna ryba dzisiejszego dnia. Karpik. Pełno łuski. No i go wypuszczamy.
Mówiłem mu, żeby przypłynął z babką, a on mi rodzeństwo przysyła. Więcej was matka nie miała. No, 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 nie rozpędzaj się. Zaraz się skrzyżują.
Dawaj kija na wodę.
O. Nie lubię tego odgłosu.
Co na, na, na dole miałeś?
<laughs> Dwie pinki. Ale jednak decyzja o zmianie nęcenia na pelet była strzałem w dziesiątkę.
Wiem, wyjeżdżaj. Na zawodach to by był czas.
No, podnoś się.
Nie, to jest tak.
No dobra, zobacz, zobacz, zobacz. Kolejny nieduży karpik. Ale bardzo waleczny. Już ja się zmęczyłem.
Mogę pytanie, to przeszkadzał?
O, ładny pełnołuski karpik. No i mnie jeszcze wykąpał. Chciałbym go, chciałbym go chociaż zobaczyć. On nie jest za bardzo chętny do tego. Ja już mam rękę podniesioną najwyżej jak potrafię.
Uuu. Nie bierz w ręce.
O, o, o.
Pełno? Pełny?
Nie.
Nie pełny?
Nie. O. Chyba się zdenerwował. Jest.
Kończymy nasz dzisiejszy odcinek programu Z wędką w Polskę i Świat. Zapraszamy za tydzień na kolejny odcinek. Podsumowując dzisiejszy dzień, yy, złowiliśmy z Kamilem kilka karpi, yy, złowiliśmy też jazie, trafił się leszczyk, yy, kilka ryb straciliśmy, ponieważ nie jesteśmy przygotowani na tak duże ryby, a tymi zestawami to możemy sobie łowić płotki, nieduże karpie, leszcze. Yy, no nie jesteśmy przygotowani odpowiednio, ale zabawa była i to najważniejsze w miłej atmosferze, w pięknej pogodzie. I zapraszam już za tydzień i żegnam się z Państwem. I wszystkich pozdrawiam, tych, którzy łowią w Polsce, ale również poza granicami naszego kraju. Z wędkarskim pozdrowieniem żegna się Piotr Milecki.